Tutaj po prostu poniosło mnie ostatecznie. Hello, tu Dran, a to moje drankokoro. Nadeszła chwila, w której możemy sobie razem obejrzeć moje rzeczy z Japonii. Leżą tutaj na parapecie, na siedzisku od poniedziałku. Jest czwartek. Wytrzymałam dla Was, żeby zrobiło się fajne światło do filmowania. Rzeczy jest dużo i mam nadzieję, że nie będę za długo gadać o każdym z osobna. Jeśli będziecie zainteresowani konkretnymi rzeczami, to piszcie na Instagramie i zrobię jakieś close-upy, zbliżenia, dalsze recenzje. Więc weźcie sobie herbatki, polecam. I zabieramy się do oglądania. Dobra. Materiały, które kupiłam. Materiały, czyli głównie tenugui, ściereczki wielorakiego użytku. Postanowiłam użyć ich do dekoracji ścian domu, czyli że sobie zamówię na nie, to jest z wróbelkami. Zamówię sobie do nich ramki i będę je wieszać jak obrazki na ścianie. Tu mam takie Maiko, Geiko, Ginko. Nie będę ich całkiem rozkładać, może później zrobię przebitki na to. Jest jedno, które <laughs> chciałam mieć do pracowni z kotem, który cały dobrobyt tutaj zaprasza. Mam też kilka takich materiałów po prostu z metra. Rzuciły mi się najbardziej w oko. A, jeszcze mam tutaj furośki. Wow. Z królikiem w nocy. Dlaczego je kupuję? Są niesamowicie przydatne do wszystkiego i zawsze żałuję, że mam ich za mało, więc materiały japońskie to jest mój one weakness i nigdy jest mi ich za mało. Do tego dokupiłam sobie, to było drogie jak Holender. Do takich dużych furośki możesz je sobie zawiązać jako torbę i nosić na ramieniu. Przeciągając przez to materiał, można sobie fajne takie zamknięcie do torby zrobić. Generalnie ciężko jest to <laughs> wytłumaczyć, ale jak coś takiego zamotam, to wrzucę zdjęcie i będziecie wiedzieli, o co chodzi. Jak już jesteśmy przy materiałach, to taki mały pamiątka z akwarium. Akwarium w Osace. Nakupowałam tym jeszcze kilka rzeczy, między innymi Focze! Patrzcie na nią. <laughs> No nie mogę, jest mięciutka, jest super squishy. Oczywiście były takie gigafocze, na które, wiecie, budżetnie, ale it's amazing. Strasznie się na nią cieszę za każdym razem, jak ją widzę. Do tej foczy, czekajcie, może znajdę. Dobra, będę przerzucać dalej, to zobaczycie może. Bilecik z jej zainteresowaniami, co lubi jeść i w ogóle no fajne rzeczy. Jest super głaskliwa, no po prostu miau. Dobra. Dalej, z materiałów. Kupiłam haramaki, haramaki od Hobonichi. Haramaki noszę religijnie, <laughs> co zimę po prostu ratują mi pupkę literally. Strasznie lubię te ocieplacze, zakłada się je na brzuszek, na nerki i nie podwiewa cię nic. Polecam. Można kupić w Polsce makimaki.pl. Robiłam już o tym post. Uwielbiam, uwielbiam haramaki. A! Więcej materiału. <laughs> Dokupuję się, to już wszystko jest dookoła rzucone. Również z akwarium furośki takie małe. Uuu, znajdzie się fokus? Znalazł się fokus. W meduzy. Bardzo fajne kolory i ten wzór również mi się super podoba. I Impulse Buy też tenugui na ścianę. Jest zainspirowany tymi Choju Giga. Pierwsze <laughs> początki mangi, historię właśnie z zwierzakami. I ta jest zrobiona tak, że one sobie baraszkują wśród rzeczy do pisania, więc w Itoi popełniłam ten zakup. Nie było to tanie, ale myślę, że też będzie fajnie wyglądało u mnie na ścianie. To powiedzmy też kategoria materiał. To kupiłam na aparat. Taka fajna szmatka w wzorze japońskim, który możecie kojarzyć. Zakłada się to na aparat. Tutaj się łapie pach obiektyw i można sobie w takiej szmatce przewozić to, jeśli nie macie akurat jakiejś torby pod ręką do aparatu. Znowu szmatki, zawsze tego potrzebuję <laughs> więcej niż mam, więc zaopatrzyłam się. Dobra, niech będzie. To jest coś, co było na mojej wishliście od najdłuższego czasu. Torebki, takie utility pouch na wszystko, tu się mieści wszystko. Traveler, pisaki, yada yada, jest super przestronny. Fajny materiał z Delfonics. To jest nowy kolor, który wyszedł jakoś w tym sezonie. To jest spinacz z Itoi. To jest po prostu spinacz, ale prezentuje ich logo i bardzo chciałam go mieć.
Tak bardzo chciałam go mieć, że <laughs> kupiłam dwa. I również tą saszetkę w mniejszym rozmiarze. Naprawdę jestem z nich zadowolona. Dokupiłam jeszcze pasek, żeby je nosić na ramię. Tak bardzo czekałam, aż wreszcie będę je mieć. Możecie spodziewać się w przyszłości wideo typu co jest w moim pouchu Delfonics, bo jest to <laughs> bardzo popularny typ wideo. Piórnik od Delde. Mam już taki jeden, bardzo podobny. Niestety miałam przygodę, w której rozlał mi się mój pisak w środku i no nie dość, że paskudnie tutaj się pobrudził, to jeszcze ten tusz, gdziekolwiek się go nie dotknęłam, to po prostu zostawał na rękach. Więc no, siłą rzeczy po prostu dokupiłam drugą wersję. Na pewno będzie mi fajnie służył i postaram się go nie zalać. Rzucimy okiem na te rzeczy tutaj też. I płyta z openingami do JoJo. <laughs> Jeśli znacie JoJo's Bizarre Adventure, to właśnie z tego. Impulse Buy, niczego nie żałuję. Nie wywalić. Dalej z mangowych rzeczy. Artbook pani Kumoty Haruko z jej przeuroczymi postaciami w stylu właśnie Boys Love. Jeszcze nie miałam okazji go całego przejrzeć, ale jestem zachwycona tym, jak jest to zaaranżowane. No patrzcie, jakieś takie cudne rzeczy. I oczywiście coś do poczytania. I love it, love it. Ups, może coś było tam nieprzyzwoitego. No ale też się cieszę na to, było na mojej wishliście. To sobie też kupiłam w Animate'cie. Mnóstwo jest oczywiście poradników, jak rysować X coś tam, ale tutaj strasznie podoba mi się kreska i to, jak jest to fajnie renderowane. Pewno sobie <laughs> czegoś się nauczę o rysowaniu pięknych panów. Looks great. Wzięłam też o dziwo coś takiego. Są to pomysły na goodsy, czyli właśnie rzeczy, które można sobie obrandować i sprzedawać i jakie wykonać, jakie zamówić. To jest tak troszeczkę dla inspiracji. Nie wszystko da się u nas takiego zamówić, bo są bardzo Japan specific, ale myślę, że jest inspirujące. Dużo mam na przykład klapki, gdzie je zamówić, <laughs> żeby sobie na nich nadrukować. Tutaj są, to jest w zasadzie jedna rzecz, ale którą też zawsze chciałam mieć. Organizator na komiksy i książki na półkę. Można je wtedy tak ustawiać, że z tyłu nie marnujemy miejsca. Na pewno się przyda, <laughs> jeśli ktoś kolekcjonuje mangi, czyli no ja czasami kolekcjonuję. Więc wzięłam aż 4, jako że były na mojej drodze.
Brakujące do kolekcji tomy o Furii. Jestem z siebie, w sensie o Kiku Furikabutte. Jest to manga mojej ulubionej autorki o baseballu. Postanowiłam wspomóc swój fandom, czekam na sezon trzeci. Sezon trzeci anime. Kiedyś się doczekam. W to wierzę. I kupiłam katalog Hobonichi. Nie to, żebym już kupiła właśnie sobie Hobonichi na ten rok, ale strasznie mi jest fajne w tym katalogu. Podejrzałam gdzieś tam jako przykład. Już nie tylko katalog właśnie produktów, które mają na ten rok, ale no naprawdę fajne zdjęcia i to jak pomysły na to, jak można fajnie wykorzystywać te kalendarze, notatniki, co ludzie w nich notują i po prostu strasznie mnie ciekawi zawartość tutaj tego. Jeśli znajdę tutaj fajne rzeczy naprawdę, to napiszę o nich na pewno na Insta. Pardonsik, przerwa na herbatkę.
Oh yes. Trochę tak właśnie raszuję, bo jest trochę rzeczy i staram się to.
Szybciorem zrobić. W Starbucksie kupiłam dwa kubeczki. Jeden jest jesienny. 1 listopada wszystkie prawie sklepy zmieniły się na sklepy świąteczne i obawiałam się, że już nie zdążę <laughs> kupić tego jesiennego, ale był jeszcze dostępny tu i tam. Drugi, który kupiłam, jest taki, powiedzmy, Japan uniwersalny. Powiedzmy ten sam motyw, tylko że jest wiosenny. Ponieważ walają mi się już tutaj taśmy washi, to staram się je Wam pokazać. Zacznijmy od taśm washi <clears throat> z Pokémon Center. Nie wiem, czy widzicie, o, tutaj są takie super <laughs> derpne te Pokémony. Świetnie wyglądają. Jeszcze ich też nie rozpakowywałam, jak widzicie. To madness jest <laughs> z tym wszystkim. Takie. Takie. <laughs> O Boże. I do tego jakieś zakładki, karteczki. Zawsze na propsie. I tu jest piękne washi z Pikachu. <gasps> Nie. Chciałam to zachować. <laughs> Staram się później zeswatchować oczywiście te washi, bo na rolce nie zawsze widać, jakie są wzory. Dobra, może od takich śmieszniejszych. To kupiłam w lofcie. Jest <laughs> po prostu starszy pan salaryman na zielonym tle. Tutaj się wydurnia, pije piwko, nie wiem. <laughs> No to jest ten rodzaj taśm washi, których nie spotkamy u siebie. Jest też Goronian, który lubi jeść. O, tu jest fokus. Hehe. To są pieski Shiba Inu, które są ciągnięte za smycz i one bardzo nie chcą. <laughs> Tu jest taśma z postaciami z naklejek B-Side Label. Jest to bardzo fajne, popularne w Japonii naklejki. Są drogie wciorty, ale ekstra jakość, więc również sobie nakupiłam. To są Stalking Animals. <laughs> Takie urocze. Tu jest od pani Mizutamy, z którą miałam okazję nawet zobaczyć na evencie w Tokio. Są wesołe pandy. Na bardzo fajnym takim turkusowym tle. Jest też washi od niej. W majteczki. <laughs> Strasznie pocieszne. Zaraz ją odpakuję. Majciochy! A propos majciochów, właśnie też od pani Mizutamy. Karteczki majciochy. Karteczki będą zaraz, bo to jest osobna historia, ale ja. Tutaj kupiłam w Lofcie chyba? Nie, w Tokiu. Taśmę washi, która jest na papierze bananowym od Shinji Kato. Takie śmieszne kotki. Jak zauważyliście, lubię takie taśmy w wesołej postaci. Taką taśmę washi w ryżowce. Ryżowce są ptaszki, które bardzo lubię i może kiedyś będę chciała takiego mieć. Też niedobrze widać tutaj na rolce. Kupiłam ją w sklepie w Kyoto, u chyba takim butiku artystki. I jeszcze jedną miałam mochi króliczki. To jest taki deser dosyć wagashi, popularny w Japonii do zielonej herbaty.
Bardzo taki subtelny jest ten pattern, ale również wpadł mi w oko. Washi, którą kupiłam w Hobonichi sklepie w Kyoto. Shiba Inu i insze pieski na go-kartach. Też właśnie czułam się, że wspieram lokalnego twórcę. Z akwarium, w akwarium w Osace kupiłam jeszcze taśmę washi w Foki. <laughs> Są absolutnie prześmieszne. A tą taśmę washi kupiłam z automatu. To jest te same, co właśnie miałam. Pokazywałam już Wam te Maiko, Geiko z liścia ginkgo. Z sklepu Hobonichi kupiłam też taśmę MT, która jest w kolaboracji z nimi. W tym roku Hobonichi wydało okładki na kalendarze, które są zainspirowane właśnie taśmą washi i między innymi jest taki wzór. Dobra, w tym momencie przekopię się troszeczkę. Scyzoryk Victorinoxa, który sprezentował mi mąż. Jest fanem multitooli, scyzoryków i innych takich rzeczy i od dawna nosił się z zamiarem właśnie kupienia też mi takiego Travelers Factory Edition i już wiedziałam, że to jest ten, którego potrzebuję. Sobie pomożemy. Knife. <laughs> Okej. O, gdzie? Można mieć i taką okładkę, i taką taśmę. Tadam! Tą washi też kupiłam na evencie Tokyo Treasure Box. Jest to taśma, która takie fajne znaczki papiernicze od Eric Small Things robi po prostu własnoręcznie pieczątki. Na przykład właśnie takie i zrobione z tych wzorów jest właśnie taśma washi. Super, mi się podoba. Taśma z Shiba Inu. Strasznie były popularne. Ta taśma to jest taka ciekawostka, że ma lekko perforowane, to nie widać na filmie, nie? Ale każdy jakby ryjek jest łatwo do oddzielenia, czyli że nie przedrzesz sobie jakoś po nim, ale można ich używać jako albo taśmy, albo pojedyncze naklejki. To jeszcze nie koniec washi, tak, to jeszcze nie koniec. Ze Starbucks Reserve jest washi, muszę je kupować. <laughs> Taka oto gruba, gruba taśma. Patrzcie, ile tego jest na rolce. Panie, no po prostu milion, milion tego. Oczywiście jest Starbucks Reserve Roastery Tokyo, żebym przypadkiem nie zapomniała, gdzie wydałam milion pieniędzy. Wydałam milion pieniędzy.
Z grubszych taśm również Travelers Factory z Narity. Bardzo fajnie był ten Travelers Factory na Naricie, byłam zaskoczona. Ten na Tokyo Station nie był aż taki glamorous, ale tamten był po prostu cudowny. Takie fajne. Gruba również taśma, tłusta rolka. Dobra, z Narity również od Travelera taka taśma przedstawiająca różne rzeczy japońskie. Takie z wycieczki. Jest Kaminarimon, tu są riksiarze, Tokyo Tower, Vinci z Travelers Factory. To chyba kupiłam na Tokyo Station. Mają taki travel guide z takimi krótkimi opisami po angielsku. Całkiem ciekawe. Z Tokyo Metro są opisane różne linie metra wraz z jakimiś charakterystycznymi chyba points of interest albo rzeczami, z którymi się kojarzą. Dalej, dalej, nie jesteśmy nawet w połowie. No, tu jest seria od BGM, takich bardziej fikuśnych washi. Tutaj są z srebrną folią. Tu jest również od BGM sakury ze złotą folią. To są takie zimowe klimaty. Jakaś bawełenka to jest, bodajże. Bardzo fajnie też z taką złotą folią. Są koi, jest Fujisan. Fujisan. Fujisan w sakurach. No czy jest coś piękniejszego? Dobra, i króliki, gdyż albowiem kocham <laughs> króliki. O. Rozpakowałam te taśmy, możecie się im trochę lepiej przyjrzeć. Dalej przechodzimy w terytorium naklejek.